Cześć! Witajcie na kanale Łazikanty.
Czyli rodzinne podróże.
Dzisiaj witamy Was z Mieroszowa, a wybieramy się na wieżę, która znajduje się na górze jakiej? Kościelnej. Tak więc wyruszamy na wyprawę. Chodźcie z nami.
Chodźcie z nami.
Chodźcie z nami.
Wyruszamy spod kościółka, spod cmentarza, gdzie zostawiliśmy autko i idziemy na górę parkową, która mierzy
500 parę metrów.
535 metrów nad poziomem morza.
A zaskoczyłeś mnie pytaniami dzisiaj.
A widzisz, jak dzisiaj Cię zaskoczyłem.
A, widzisz.
Na początku błyszczałaś, bo dzisiaj byliśmy na głazach krasnoludków jeszcze, tak?
No tak.
W tydzień temu widzieliście ten film. Tam moja żona błyszczała, a teraz ja błyszczę.
<laughs> No. Musimy się zmieniać.
Ktoś musi.
<laughs>
Tak, trochę urozmaicić nasz kanał. Jedna z fajniejszych, ciekawszych rzeczy, jaka jest tutaj, jaką się będziemy poruszać, to oczywiście ścieżka zakochanych.
Oj, tak, niedługo walentynki. Chociaż nie, ten film będzie na walentynki, nie, po walentynkach już.
Tak. Po walentynkach, tak. A może na walentynki damy go, a później dopiero o tych skałach. Nie no. Ale ogólnie jesteśmy przed walentynkami, więc jak najbardziej w porę, w porę. Za tydzień walentynki. Tak?
Nawet mi tata łazik dał rękę.
Tak, no, za rączkę chodzimy.
<laughs> Idziemy.
Tak, wchodzimy na górę kościelną, górę parkową. Jak zwał, tak zwał. Będziemy się poruszać w kierunku wieży, ale ta góra parkowa, ta góra kościelna ma dosyć długą historię, jeżeli chodzi o takie rekreacyjne sprawy.
O!
<clears throat>
O! O!
No.
O, scena.
Scena. Tak, organizowane są tu koncerty. Uff, ja się zmachałem. Z tej strony mamy wiatę turystyczną, ale my idziemy ścieżką Aleją Zakochanych. Widoki już na razie są bardzo ładne.
Taki parczek, nie?
O, i tu jest aleja
Tak, tak, tak. No AlejaZakochanych.
Tata, to mam zdjęcie.
<laughs> To daj Szymkowi aparat.
Szymon!
My robimy sobie zdjęcie. Sesja zrobiona na ławeczce z napisem AlejaZakochanych. A teraz ruszamy. I tak, już są jakieś skały, jakieś formacje skalne, tak, jakaś tabliczka jest. No idź, idź, zobacz, co tam jest ciekawego. Ogólnie cały teren tego parku, ogólnie cały teren tego wzgórza od dawna już służy jako miejsce rekreacyjne, jako miejsce turystyczne, bo już pierwsze ścieżki powstawały tutaj w XVIII wieku. Miejsce było na tyle fajne, urocze, że mieroszowianie korzystali z tego miejsca praktycznie cały czas. Co też skłoniło do tego, że w XIX-XX wieku powstała na szczycie właśnie Kościelnej Góry restauracja. Restauracja z wieżą widokową. Natomiast oprócz restauracji mamy pomnik. Jedna z informacji, na których się natknąłem, to pomnik jest poświęcony żołnierzom, którzy zginęli podczas I wojny światowej. I rzeźba przedstawia matkę trzymającą właśnie zmarłego syna, który zginął podczas I wojny światowej. Jest jeszcze wersja mówiąca o zakochanej parze, o dziewczynie, która niestety nie doczekała powrotu swojego zmarłego na frontach I wojny światowej narzeczonego. Przykra sprawa, przykra. No i pomnik ten powstał właśnie po wojnie, po I wojnie światowej, po Wielkiej Wojnie, tak? No, tak więc wchodzimy, zbliżamy się do szczytu. Ogólnie to nie będzie długa wycieczka teraz, bo dojść do wieży, z tego co czytałem, można w 15 minut, więc nie ma jakiejś specjalnie długiego spaceru. Ale widoki na Mieroszów stąd już bardzo ładne.
To można poprosić.
Tak, gdzieś tutaj zlokalizowana była właśnie ta restauracja z wieżą widokową, pierwszą wieżą widokową, która tutaj powstała, drewnianą, którą chętnie odwiedzali ówcześni mieszkańcy Mieroszowa, która oferowała piękne widoki. No dzisiaj nie będziemy mogli pokazać Wam tych pięknych widoków w pełnej krasie, bo naprawdę widoki z tej wieży są bardzo ładne.
Tutaj mamy jakieś pozostałości, jakieś stare.
Ponoć parkowane, bo my jeszcze nie wiemy, nie?
No ponoć bardzo ładne, tak, my nie wiemy. I się raczej nie dowiemy.
Czemu?
No bo niestety jest kiepska przejrzystość powietrza. A tutaj mamy chyba pozostałości właśnie po tej restauracji. Tak, a tu chyba była wieża. A tu była chyba wieża, kochanie. Tu, gdzie masz fundamenty.
Aha.
Tak więc tak, tu był taras, restauracja, a tu była wieża widokowa. Na tą chwilę, tu gdzie kiedyś stała restauracja, nie ma jakichś specjalnie pięknych widoków, zwłaszcza w okresie, kiedy jest wegetacja tych wszystkich drzew, roślin. Natomiast w okresie świetności, kiedy ta restauracja tutaj spełniała swoją funkcję, to tych drzew tutaj nie było. I widok stąd na pewno był zapierający dech w piersiach, a dodatkowo jeszcze jak można było wejść na tą wieżę widokową, która tu stała, to zapewne można było się rozpłynąć. Natomiast na tą chwilę te wszystkie drzewa teraz przysłaniają nam tu widoki.
Widać wieżę.
I już widać wieżę, tak jak mówiłem, nie będzie to długi spacer.
Co?
No, krótki.
Taki krótki.
Co ciekawe, wieża, która jest przed nami, którą za chwileczkę dokładnie obejrzycie i my razem z wami, i wejdziemy na nią oczywiście, mierzy 16 metrów i składa się z czterech kondygnacji.
I wejdziemy.
Czterech pięter, tak? Oprócz tego, jak widzicie, są na drzewach oznaczenia, że są tu również ścieżki rowerowe. Można powiedzieć single tracki.
Tak?
A w niektórych miejscach poniżej nas widać, że jeszcze śnieg zalega. No dobra. Zaraz wejdziemy sobie na wieżę, tak.
Na wieżę.
Super.
Ale ładna wieża. Dawno nas na żadnej wieży.
W Poznaniu. Przypomniała mi tą wieżę w Poznaniu.
Na szachtach? Nie, na szachtach była metalowa.
Na szachtach.
Mi to bardziej przypomina wieżę, która jest w Gozdnie. Na górze Zawadna.
Widzę.
Na Pogórzu Kaczawskim.
Ale ładne widoki, już widzę stąd.
Ładne widoki.
No, to jest tablica informacyjna. No.
Oprócz wieży znajdują się pod wieżą
Dzieci. I tak jak czytacie, no. Ja wam zrobię zdjęcie, tak jak czytacie tabliczkę. Tata nie. Tata na razie nie, bo
Pod wieżą znajdują się dwa olbrzymie trony, które sugerują, że są to trony należące do księcia polskiego piastowskiego Mieszka I oraz jego małżonki Dobrawy. Ale
Nikogo na wieży nie ma.
wieża prezentuje się fenomenalnie. No, bardzo. Tak, są leżaki, są ławeczki, są śmietniki. Miejsce jest zadbane, bardzo zadbane bym nawet powiedział. No i widok, no nie, pomyliłem się, będzie bardzo ładny widok, co prawda nie będzie jakiś, bo pewnie byśmy byli w stanie jeszcze dalej sięgnąć wzrokiem. Jak widzicie, no trochę przybliżę może. Mieroszów w pełnej okazałości. Ale my idziemy na wieżę na razie. I zaraz z wieży wam powiem, co tak naprawdę widzimy z tej wieży widokowej. Tak więc za chwileczkę będziemy się wdrapywać. Ale miejsce jest naprawdę fajnie zagospodarowane. Na taki szybki spacer po jedzeniu w Mieroszowie to jest idealne miejsce. Leżaki, na których można, no tu można spędzić naprawdę paręnaście godzin i wow, wow.
Myśliwojów.
Nie, w Siwojowie też masz metalową wieżę. I już bardziej dzikowiec, kochanie. Już bardziej na dzikowcu. Nie ta nowa, ta stara wieża na dzikowcu. No jest naprawdę potężna ta wieża. No. I macie o tym, co mówiłem. Krótka historia księżniczka czeska Dobrawa, żoną księcia Polan Mieszka I została. Widzicie. A jest ta ławeczka. Zwieńczenie AlejaZakochanych. Czemu zwieńczenie? Widzicie sami chyba, nie? Że jest tu serducho. Serducho. Milena, idź do mamy. A tam mamy stół gigantów. Stół olbrzymów, przepraszam. Przy którym ucztowali Waligóra i Wyrwidąb. Z tego, co czytałem. Znaczy, oczywiście to legendy. Natomiast, no, stół jest pokaźnych rozmiarów. No, sięga Sięga mi do klatki piersiowej. Och, jest na co popatrzeć, jest co pooglądać. I no, powiem Wam szczerze, warto zatrzymać się na chwilę w Mieroszowie, zaparkować auto na bezpłatnym parkingu i wybrać się na krótki spacer po wzgórzu kościelnym, po górze kościelnej, po wzgórzu parkowym. Wejść na wieżę, zobaczyć te atrakcje, te widoki. Idziemy na wieżę. No jest ekstra. No nie ma za co, nie ma za co. Tym razem to ja wybrałem nam miejsce. Tym razem to ja sprawiłem, że tu trafiliśmy. I jak najbardziej warto. I jak najbardziej warto. Jedyne, czego Wam nie powiedziałem, a co dotyczy tej restauracji, która była tam ulokowana. Niestety ona po II wojnie światowej zaczęła podupadać i w tej chwili niestety zostało tylko tyle, co widzieliście. Natomiast koniec II wojny światowej przypieczętował los tej restauracji, tego pawilonu, tej wieży. No ale na szczęście już teraz mamy nową wieżę z pięknym widokiem. A teraz wchodzimy na wieżę. Fajne, przestronne schody. Niestety nie wiem, w którym roku stanęła wieża. Nie udało mi się tego wyczytać. Jeżeli wiecie, to napiszcie w komentarzu, bo ciekawi nas to. Lubimy wiedzieć dużo, natomiast no mówię, ja przeglądając informacje, no nie natrafiłem na taką, może po prostu kiepsko szukałem szybko, bo akurat szukaliśmy, będąc w Mieroszowie, miejsca, do którego moglibyśmy tak jeszcze przed zachodem słońca zajrzeć i popatrzeć na piękne widoki. <clears throat> I się właśnie przydarzyła nam taka oto 16-metrowa wieża widokowa. Uff. <clears throat> Tup, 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 tup. I zaraz będziemy na szczycie. Wow, przestronna jest. Naprawdę jest przestronna. Uff. Uff. I z tego co wiem, w tamtym kierunku jest Lesista Wielka.
My natomiast przyjechaliśmy stamtąd, z skał Krasnoludków, z gorzeszowskich skałek. Natomiast widok przy ładnej pogodzie, przy fajnej przejrzystości powietrza, można stąd dostrzec Śnieżkę. Można stąd dostrzec góry stołowe. Widać stąd góry kamienne, no to oczywiście, bo jesteśmy cały czas w górach kamiennych. Ale widać tu naprawdę piękne szczyty, piękne widoki.
Ja jestem pod wrażeniem.
<clears throat> Miejsce godne polecenia, po raz kolejny to powtórzę. Uch, jak chcecie spędzić cały dzień tutaj w okolicy, to tak jak powtarzałem wam na skałach Krasnoludków, jest tu co niemiara atrakcji, które można zdobyć nawet tak jak my teraz w przeciągu 20 minut i podziwiać piękne widoki, kochani, prawda?
Rewelacja, jestem pod wrażeniem tego pięknego miejsca.
No i tutaj można zejść i wrócić sobie do kościółka, który tam jest za drzewami. Natomiast my wrócimy tą samą drogą z tego względu, że są tu bardzo ładne widoki i się będziemy napawać nimi, dopóki jest możliwość taka.
I takim miłym akcentem kończymy dzisiaj naszą przygodę.
Tak jest. Zdobyliśmy górę kościelną. Zdobyliśmy wieżę, która się znajduje u jej podnóża.
Siedzieliśmy na ławce zakochanych.
Tak jest. Podróżowaliśmy Aleją Zakochanych.
<laughs> No, rewelacja.
Więc i to przed dzień walentynek, tak?
Tydzień przed walentynkami jesteśmy dokładnie.
Tak jest. Zachęcamy Was, przyjedźcie tu, zobaczcie sobie. 15 minut zajmuje dojście do wieży, zwiedzenie tego pięknego parku z jego atrakcjami. A naprawdę warto. Mieroszów, Mieroszów na tak, Mieroszów na plus.
No, super.
Jeżeli Wam się podobał dzisiejszy nasz film, to zostawcie subskrypcję.
Wchodźcie na nasze portale społecznościowe, Instagrama i Facebooka. <laughs>
Dla zakochanych i pięknych widoków dajcie łapkę w górę. Kliknijcie w dzwoneczek i do następnego.
My jeszcze chwilę będziemy podziwiać widoki, ale z Wami się już żegnamy, tak więc do zobaczenia!
Do zobaczenia!
Pa!